Czas na szybkie śniadanko, moi drodzy. Naprawdę dosłownie zrobiłam je w 5 minut, bo nie mam dużo czasu. Chlebek jakiś pełnoziarnisty, awokado, trochę soli, dwa jajeczka takie zrobione, powiedzmy, jak wiecie, sadzone, ale ja lubię bardziej tak z drugiej strony, bo troszeczkę mnie obrzydza, jak aż tak bardzo to wypływa, więc tutaj trochę wypływa, ale nie jest źle, bo i tak jest w miarę to ścięte. No i pomidorki. Enjoy! Po śniadanku teraz będę brała swoje suple. Przede wszystkim ostatnio staram się cały czas brać probiotyki, nieważne z jakiej firmy, to mam akurat z All Nutrition, bo mam z nimi współpracę, aczkolwiek też często mam od mamy jakieś, czy po prostu z apteki. Teraz akurat testuję takie probiotyk 100 Ultimate, tak wyglądają. Nie wiem, czy są dobre, szczerze nie mam pojęcia, ale je biorę. Do tego witamina D3 plus K2, to jest akurat z SFD, ale ostatnio cały czas brałam po prostu Vigantoletten, czyli lek. To jest zwykła jakaś witaminka D, ale gdzieś tutaj jeszcze miałam Vigantoletten. Tak, Vigantoletten Max, więc biorę albo taki, albo właśnie to z SFD. Ostatnio zapominałam, ale biorę też kolagen dosyć często. Wcześniej starałam się bardzo regularnie, a teraz właśnie w sumie odkąd byłam chora 2 tygodnie temu i byłam w domu, to przestałam brać, bo brałam bardziej witaminy, typu witamina właśnie C, więc biorę sobie też witaminkę C. I dziś też zażyję, myślę, kurkuminę. Tak ona wygląda. Ja kupiłam w sklepie SFD All Nutrition, ale ona jest z innej firmy. Ona jest z firmy MyVita 3, czy jakoś tak, nie wiem. Tak się nazywa ta firma. Myślę, że można ją kupić też na innych stronach, ale ja akurat ją kupiłam wtedy na SFD. No i tak to wygląda. Myślę, że tyle. Więcej supli chyba nie będę dzisiaj brała, w sensie witamin <laughs> bardziej. No, myślę, że tyle. I tak wystarczy. To jest całkiem sporo i tak tabletek, ale wcześniej brałam jeszcze więcej, bo sobie w takim małym pojemniczku trzymałam je i starałam się brać regularnie, ale tego było naprawdę sporo. W sensie to jest na jeden dzień w jednej przegródce, więc nie wszystko naraz. No ale no jeszcze tam był magnez, jeszcze tam była witamina B, multivita, o właśnie to, Immune Control, jeszcze Immune Control chcę sobie wziąć, bo to są różne witaminy i też to staram się brać, to jest witamina C, glutamina, inozyna, acerola, elder to nie wiem co, cynk, selen i witamina D, także tu jest taki kompleks witamin, ale to może sobie w sumie wezmę wieczorem, a nie teraz. Także tyle. Połykam wszystkie naraz. Nie no, nie lubię bardzo brać takich tabletek, jak są bez tych takich, o na przykład takich nie lubię, ta jest mała, więc spoko, ale jak są duże, to nie, a jak są w tych osłonkach, to bardzo lubię, bo łatwiej jakoś jest przełknąć.
A i w ogóle rano wzięłam coś takiego jak Water Out, też z All Nutrition czy tam z SFD, nie pamiętam, no ale na sklepie SFD można to normalnie kupić. I to jest taka tabletka, która powinna pomagać się pozbywać wody z organizmu, więc ja sobie to tak testuję od jakoś ponad tygodnia. Od zeszłego tygodnia jakoś zaczęłam. Nie wiem, czy to jakoś mega działa. Mam nadzieję, że tak, ale wiecie, jakby, żeby stosować takie różne suple, które mają wspomóc, trzeba byłoby też się stosować do wszystkiego, czyli na przykład, wiecie, jeść pewnie jak najmniej całkowicie przetworzone rzeczy. No ja przeważnie w sumie takie jem, ale też czasami, no ostatnio jem też takie rzeczy, Tenat Love i no nie mogę tego kupować, bo za bardzo to uzależnia, ale też trzeba byłoby spać odpowiednią ilość godzin, czyli te powiedzmy 7 do 9 godzin, około 8, a ja śpię czasami dużo mniej, więc ta woda się przez to dużo szybciej zatrzymuje. No ale myślę, że jest spoko. Nie wiem, będę dalej testować, potrzebuję przetestować to troszeczkę dłużej i wtedy dam Wam znać. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w vlogmasie numer któryś tam, pewnie drugi vlogmas dopiero. Mamy 4 grudnia, ja właśnie byłam na pazurkach, zrobiłam sobie takie przepiękne, zaraz Wam pokażę na zbliżeniu. Lecę do samochodu i na siłkę. Uwaga, uwaga, tam tarara. Piękne. Muszę Wam z flashem pokazać, bo są naprawdę cudowne, jak jest flash. Co się stało z moimi włosami, to ja nie mam pojęcia. A użyłam maski.
Dobry wieczór, moi drodzy, 4 grudnia. Witam się z Wami tak naprawdę dopiero teraz, z racji tego, że nic wcześniej się ciekawego nie działo. W sensie nie działo się nic takiego, wiecie, specjalnego pod vlogmas, jak to wszyscy robią, jakieś takie wszystkie świąteczne wyjazdy, świąteczne ozdoby w pokoju. Ja nie mam nic świątecznego w pokoju, poza takimi śnieżynkami na moim oknie, które są od zeszłego roku, które możecie zobaczyć w poprzednim vlogmasie, i poza światełkami, które są na łóżku i też również są od zeszłego roku. Także jakby nic takiego tutaj nie dodałam specjalnego. Jedynie zrobiłam sobie miętę w takim super kubeczku, zobaczcie. Matko, nie chcę wylać wody. Mam taki super kubeczek, tutaj można sobie na przykład włożyć albo ciasteczka, albo na przykład świeczkę i cały czas jakby podgrzewać tą wodę. Ja nie do końca widzę w tym sens, aczkolwiek jak ktoś lubi mieć cały czas, cały czas na przykład, nie wiem, gorącą herbatę, to spoko, ja czekam właśnie, aż wystygnie i się napiję, bo już jest super, bo wcześniej była gorąca. A tak wygląda ten kubeczek. On jest chyba z Tigera. Kupiłam go, nie wiem, tacie czy komuś na święta w zeszłym roku, tak mi się wydaje. Szczerze nie pamiętam, komu go kupiłam. Albo nawet nie wiem, czy ja go kupiłam. Wydaje mi się, że ja. Ale ja już mam sklerozę, ja już nie pamiętam. Musiałabym oglądać właśnie jakieś filmiki albo coś takiego z zeszłego roku. W ogóle zrobiłam w tamtym roku film z Wigilii. Bo mieliśmy taką rodzinną Wigilię w zeszłym roku u nas w domu i miałam go skręcić i ogarnijcie, że minął praktycznie rok i dalej go nie skręciłam. No, także tak to wygląda. Dzisiaj się nic nie działo ciekawego, tak jak wspominałam już przed chwilą, poza zrobieniem przepięknych pazurków. Zobaczcie, czekajcie, muszę oświetlić je, żeby były przepiękne, bo naprawdę uwierzcie mi, że one są prześliczne. Tylko właśnie potrzebują flesza. Muszę poświecić jakoś lepiej. Nie wiem. O, widzicie? Są zarąbiste, serio. Zrobimy tak. Wow, ale mi rączkę oświetla. Fuck, nie umiem tak ładnie zrobić jak wszystkie instagramerki i youtuberki. Nie jestem w tym zbyt dobra. Ale uwierzcie mi, na żywo, na Instagramie możecie zresztą zobaczyć, że te pazurki są przepiękne. A właśnie tak jak się mówię, jak się je oświetli flashem, to jest po prostu totalny, totalny sztos. Ale opowiem Wam troszeczkę o dzisiejszym dniu. Co się dzisiaj działo? Wstałam o 8, zjadłam tam śniadanie, w sensie najpierw kawę oczywiście, bo ja zawsze mam taki rytuał z rana. Wstaję, nieważne czy mam na 7:30, nieważne czy wstaję o 6, o 10, o 11, o 8, 7, nieważne. Najpierw oczywiście toaleta, a później musi być kawka. Kawka, kawka, kawka to jest po prostu życie z rana. Ja piję na czczo. Może i to nie jest najlepiej, chociaż są różne badania na ten temat, że można pić kawę na czczo. Nie we wszystkich przypadkach, ale można, nie nabawicie się wrzodów, jeśli nie macie żadnych problemów z żołądkiem czy z jelitami. Ja troszeczkę mam, nawet moja pani ginekolog, u której byłam, bo też nie wiem, czy chcecie, żebym wam powiedziała kiedyś, bo byłam na badaniach, tam mi cytologia nie najlepiej wyszła i miałam mieć w ogóle pobierane wycinki. Chcecie, to mogę opowiedzieć, aczkolwiek też nie mam jakichś wielkich, wielkich szczegółów, także tak to wygląda, ale pani mi powiedziała, że mam wzdęte jelita, więc zaczęłam brać probiotyki tak całkowicie regularnie, także biorę tam od 2 tygodni, niecałych 2 tygodni regularnie probiotyki i cieszę się, mam nadzieję, że to jakoś tam pomoże, bo jednak te wzdęcia i to wszystko, cały czas mam taki wypchany brzuch przez to i jest to niekomfortowe. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special, special. Zdrówko, moi drodzy, popijam sobie wodę i powiem Wam, że ja wiem, że najlepiej pić wodę z kranu, w sensie nie chodzi mi o minerały, tylko że no, oszczędzać plastik i wszystko, ale ta woda z kranu, nawet jeśli u nas jest przefiltrowana tymi specjalnymi wszystkimi jakimiś tam rzeczami, bo my wydaliśmy na to kupę kasy, to jednak taka woda butelkowa smakuje moim zdaniem lepiej, wpływa też lepiej na mój organizm, bo ja jak piję tą wodę z kranu, nieważne czy jest w przedszkolu przez taki filtr specjalny, czy właśnie u nas z tym, przez tą taką, nie wiem, zapomniałam, jak to się nazywa, wypadło mi to słowo, ale na pewno wiecie, o co chodzi. To takie oczyszczające coś i dodające jakiś tam minerał, nie pamiętam do końca, jak się to nazywa, ale tutaj mam wodę zmineralizowaną, chyba Muszynę. Tak, Muszyna. W sumie rzadko kupujemy ją, mój tata ją lubi, dlatego że ona jest z takim lekkim gazem, a ja nienawidzę, jak jest gazowana, ale powiem Wam, że przełamałam się, wypiłam i nie jest naprawdę źle, smakuje naprawdę bardzo dobrze ta woda i a ja wręcz czuję, że ona mnie nawadnia, a te inne wody mam wrażenie, że dalej jest, czuję takie pragnienie, jak piję tą wodę. Nie wiem, czy Wy też tak macie.